Dni Pola są taką wielką okazją do tego, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, ale spotkać się z profesjonalistami, spotkać się z ekspertami i tą wiedzę, którą wypracowują w instytutach, poznać i przekazać rolnikom. Dlatego serdecznie zapraszam w tym roku 3, 5 dzień czerwca, to jest weekend i mam nadzieję, że tam się spotkamy, mam nadzieję, że razem z fachowcami, z profesjonalistami będziemy mieli okazję porozmawiać na ważne tematy, które dotyczą polskiego rolnictwa.
Na tych 18 hektarach, gdzie się tu właśnie znajdujemy, będzie ponad 600 odmian roślin uprawnych, tych ozimych i jarych. Chcemy pokazać właśnie szereg firm, które dostarczyły nasiona, również właśnie z Wielkopolski, te, które są typowe dla naszego regionu. To, co warto podkreślić, to na czym mi osobiście bardzo zależało, żeby pokazać gościom z całej Polski fragment Wielkopolski, to co najlepsze w naszym regionie.